Witam, tu Magda. Dzisiaj zupełnie niekulinarnie, bo zapraszam na krótki vlog, ale od razu powiem przekornie, że przemyślenia sprowokował produkt spożywczy, a tematyka zahacza o kwestię wdzięczności, czyli coś, co jest mega istotne w życiu. Zatem film będzie bardzo krótki, jeśli macie przerwę na przykład na kawę, to zapraszam do obejrzenia. Chciałam Wam dzisiaj krótko opowiedzieć o ciekawej akcji, ale trochę przez pryzmat mojego spojrzenia na świat, zatem odsłonię trochę mojej prywatności. Będzie krótko i myślę, że dla wielu z Was temat paczek wdzięczności może się wydać arcyciekawy. Powiem między innymi o tym, dlaczego żyje mi się łatwiej, przynajmniej tak mi się wydaje, i co sądzę o wdzięczności, bo jest to temat dotykający naprawdę wszystkich. Na przykład wczoraj w sklepie widziałam scenę przy półce ze słodyczami, kiedy mama chciała kupić dzieciom jakieś owoce, a dzieci koniecznie chciały jakieś, nie wiem, batony, cukierki, no generalnie jakieś słodycze. No i problem. A mi się zawsze w takich sytuacjach przypomina moje wczesne dzieciństwo, kiedy na półkach w sklepach dla dzieci naprawdę nie było wiele rzeczy, nie było praktycznie nic, były pustki, a ja stałam w kolejce, właściwie trzymałam kolejkę dla rodziców po to, żeby mogli kupić kawę, arbuzy i tak dalej. Myślę, że część z Was też to pamięta. Serio, na półkach w sklepach wtedy nie było nic. Moja mama sama robiła nam słodycze, domową czekoladę. Notabene przepis już prezentowałam na kanale na taką domową czekoladę i inne smakołyki, a my cierpliwie na te smakołyki czekaliśmy, bo mama pracowała i wiedzieliśmy, że nie może ich robić codziennie. Tak mi się wydaje, że osoby, które wyrosły w obecnej rzeczywistości, kiedy na półkach jest pełno dobra wszelakiego, myślą, że to jest takie normalne i oczywiste i chyba po prostu nie doceniają tego, co mają na co dzień. No, takich prostych rzeczy jak dobra kawa, nie wiem, pomarańcze, czy to, że w sklepach jest wybór. Fakt, mamy teraz inne problemy, ale takie docenienie prostych, oczywistych rzeczy też jest bardzo ważne i myślę, że może przez to, że ja z takiego dzieciństwa się wywodzę, potrafię takie proste rzeczy docenić i też takiej wdzięczności uczę moje dzieci. W sumie to nie rozważam na co dzień takich rzeczy i pewnie nie rozważałabym tych rzeczy tutaj, ale uważam, że temat odczuwania wdzięczności jest naprawdę bardzo ważny. I myślę, że ta scenka nasunęła mi dzisiejsze rozmyślania, dlatego że kilka dni temu rozmawiałam z kawą Prima właśnie o wdzięczności w kontekście akcji Paczki Wdzięczności. I o tej akcji chciałam Wam właśnie dzisiaj krótko opowiedzieć. Jest to akcja marketingowa, o którą się z pewnością otarliście, bo słychać o niej i w necie, i podobno w telewizji, ale jest ona bardzo fajna, bo jest nienachalna, buduje jakiś wizerunek, no a przede wszystkim przywołuje skojarzenia takich oczywistych rzeczy jak pomaganie sobie nawzajem i właśnie wdzięczność. Ja generalnie na co dzień jestem fanką, ogromną fanką wyrażania wdzięczności i to głośno i w myślach. Co więcej, jestem przekonana, że to właśnie dzięki temu żyje mi się dużo łatwiej i nie są to jakieś ckliwe słowa, tylko serio, dla mnie zwykłe, proste dziękuję ma ogromne znaczenie i dziękuję za wszystko, w zasadzie w takich sytuacjach oczywistych, kiedy ktoś coś dla mnie zrobił, jak i w sytuacjach mniej oczywistych, kiedy na przykład, nie wiem, jadę do sklepu na zakupy, parking jest zatłoczony, znajduję wolne miejsce, mówię sobie w myślach dziękuję. Kiedy idę na spacer, widzę piękny zachód słońca, na przykład nad lasem, Mówię sobie w myślach również dziękuję za to, że mogłam akurat ten piękny widok zobaczyć. I nie jest istotne, komu w danej chwili dziękujemy, danej sytuacji, momentowi, sile wyższej i tak dalej. Dziękować możemy komu chcemy, ale chodzi o to głębokie poczucie wdzięczności, które chwilę po wypowiedzeniu dziękuję rozlewa, rozlewa się gdzieś pośrodku jestestwa. I właśnie o to poczucie wdzięczności w środku w dziękowaniu chodzi, przynajmniej według mnie. To takie trochę nie dzisiejsze, ale powiem Wam po cichu, że mam wrażenie, że nie tylko ja tak robię, bo wdzięczność jest ważna i z nią żyje się dużo łatwiej, lepiej i przyjemniej. I o tym między innymi przypomina Prima. A fakt, jest to akcja marketingowa, ale bardzo fajna. I oczywiście weszłam na ich stronę, link podam w informacjach pod tym filmem oraz może gdzieś tutaj go wkleję. Obejrzałam tam kilka filmów z prawdziwymi historiami, z którymi dzielą się ludzie, którzy zechcieli wziąć udział w tej akcji. I pamiętam te czasy z perspektywy dziecka, ale i tak łezka mi się w oku zakręciła, kiedy je oglądałam, bo tak właśnie wtedy było. Nic nie było na półkach sklepowych, a my otrzymywaliśmy pomoc z zagranicy w paczkach od nieznajomych osób, od nieznanych organizacji, które te osoby czy organizacje właśnie chciały pomóc nieznanym sobie ludziom. No piękna sprawa. Pamiętacie to? Ktoś pewnie tak, bo do Polski w latach osiemdziesiątych dotarło trzydzieści milionów paczek od zagranicznych yy, darczyńców. Jeśli się o to otarliście lub jeśli podoba Wam się taka idea tego, co się działo kiedyś w przeszłości, to teraz jest okazja, żeby za to podziękować. Można wysłać komuś paczkę kawy za darmo, wskazanej osobie bądź pod wskazany adres lub podziękować na Facebooku. Ja akurat kawy nie wysyłam, bo nie znam imiennie osób, do których mogłabym wysłać paczkę z kawą z podziękowaniem. W moim dzieciństwie, w moich okolicach, tam gdzie mieszkałam, organizacje przesyłały takie paczki do kościoła i księża rozdawali je naszym rodzicom. Natomiast będę chciała po prostu podziękować, bo sama idea przesłania takich paczek jest bardzo fajna, więc podziękuję. A co? Przyznam, że sama jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało, bo to będą wspólne podziękowania, gdzie czwartego czerwca o godzinie piętnastej w jednym momencie na Facebooku pojawią się podziękowania na profilach osób, które będą chciały wziąć udział w tej akcji. Więc ja wezmę, jest to bardzo prosta rzecz, kilka prostych kroków, rejestrujemy się i potem czwartego czerwca o piętnastej puch na naszych profilach pojawi się podziękowanie. Bardzo fajna sprawa i sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Aha, dodam jeszcze, że jest to akcja jednorazowa i po tej publikacji podziękowań o godzinie piętnastej czwartego czerwca już więcej nic nie trzeba robić. To jest taka po prostu akcja, która kończy się tym podziękowaniem i tyle. Nic więcej nie trzeba robić. Podsumowując, jeśli chcecie wysłać komuś paczkę kawy w podziękowaniu pod wskazany adres do wskazanej osoby czy organizacji, to wejdźcie na stronę w w w kropka paczki wdzięczności kropka p l po więcej szczegółów. A jeśli chcecie, chcecie po prostu wziąć udział w tych podziękowaniach poprzez aplikację na Facebooku, to kliknijcie, gdzieś tutaj podam link, albo też będzie w informacjach pod filmikiem Do strony, gdzie można się zarejestrować. Jednorazowa akcja, przesyłamy podziękowania i koniec. A jeśli jesteście za młodzi, żeby pamiętać akcję z otrzymywaniem paczek z zagranicy, to przynajmniej wejdźcie na wskazaną stronę i obejrzyjcie sobie kilka filmów, bo jest to naprawdę piękny kawałek historii i myślę, że warto się z nią zapoznać. No dobra, i na koniec tak zupełnie serio, bo ja mówiąc niekulinarnie, to tak właściwie na sile wdzięczności chciałam się dzisiaj skupić. Podziękujcie dzisiaj z uśmiechem trzem osobom na głos lub trzem sytuacjom i odczujcie tą wdzięczność, to uczucie wdzięczności w środku. A potem, jeśli zechcecie, podzielcie się w komentarzach poniżej waszymi wrażeniami. Ja z przyjemnością o nich poczytam. Moje wrażenia, i to poparte wieloletnią praktyką, są takie, że jeśli wdrożycie na stałe takie poczucie, odczuwanie wdzięczności w waszym życiu, to wasze życie będzie pełniejsze, weselsze, no i na pewno dużo łatwiejsze. Serio. Dziękuję za to, że doglądaliście do końca. Już dzisiaj zapraszam na jutrzejszy przepis i raz jeszcze dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.